Od początku tygodnia cały internet płonie historią związaną z mieszkaniem Karola Nawrockiego. Cała ta sprawa to tak naprawdę dwa główne wątki. Pierwszy, ten prawny, i tu wszystko wydaje się być legitne, choć tak naprawdę czas pokaże, jak to było rzeczywiście. No i drugi, ten moralny, związany bezpośrednio z panem Jerzym, który jest seniorem. No i nie ma się czemu dziwić, że najwięcej emocji budzi właśnie ten drugi wątek. Bardzo niezadowoleni z tego są przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości, a także cały sztab wyborczy Karola Nawrockiego. Nie mogę się powstrzymać, by nie zrobić tej dygresji. Przemysław Czarnek, piewca zasad wiary. Zresztą słusznie, bo co jak co różne rzeczy można mówić o Przemysławie Czarnku, ale na pewno nie można mu odmówić tego, że nie trzyma się swoich jasno ustalonych zasad. I ten sam Przemysław Czarnek na oficjalnej konferencji prasowej wyjmuje testament pana Jerzego i czyta z tego testamentu, że pan Jerzy wydziedziczył swoje dzieci na rzecz Karola Nawrockiego. To wszystko wydaje się być po prostu dziwne.
Testament pana Jerzego Żywickiego, spisany przez niego samego w Gdańsku 20 października 11 roku. Ja niżej podpisany przekazuję mój dobytek w drodze testamentu Karolowi Nawrockiemu. Zaznaczam, że wydziedziczam swoją żonę i dzieci.
A jedyne, co tak naprawdę wystarczyło, to wyjawić nam prawdę i to niekoniecznie całą, no ale z jakichś względów Karol Nawrocki właśnie tej prawdy wyjawić nam nie chciał. Zobaczymy zresztą, jak to będzie dalej, czy rzeczywiście jest to koniec jego jakichkolwiek szans na prezydenturę, jak to wieszczą niektórzy eksperci, ale nie o tym dziś chciałem z wami pogadać, tylko o czym innym. Zważywszy, że stosunkowo często mam okazję rozmawiać z seniorami na ulicach Warszawy, postanowiłem całą tę zadymę z mieszkaniem Karola Nawrockiego wykorzystać do tego, by przypomnieć wam, jak spoko są seniorzy, bo seniorzy są naprawdę spoko, tym bardziej, że zostali wychowani w nieco innych czasach, w nieco innych obyczajach i to wszystko sprawia, że czasami mogą być podatni na wpływ innych osób i mogą być nieświadomi pewnych niebezpieczeństw, które czyhają tuż za rogiem. Ja wiem, że w sieci pojawiły się różne doniesienia związane z przeszłością pana Jerzego dotyczące jego problemów prawnych, w których zresztą miał mu pomagać właśnie Karol Nawrocki. Dokładnych szczegółów jednak nie znamy i tu chciałbym ten wątek zakończyć. Pozwólcie jednak, że odwołam się do swoich doświadczeń. Pamiętam, jak realizowałem materiał z sędziwą panią Ewą, seniorką z Łodzi, która została oszukana metodą na wnuczka. Pamiętam, jak realizowałem materiał z 92-letnią panią Marią, której musieliśmy kupić gogle, bo miała nieszczelne okna w mieszkaniu. Pamiętam, jak realizowaliśmy materiał z panią Henią od Burgera Drwala, a także z panią Wiesią, która miała ciężko chorego syna.
Za każdym razem każda z tych seniorek ugościła nas najlepiej jak mogła, bo tak były wychowane. Bo seniorzy wychowali się po prostu w innych czasach i mają zupełnie inną wrażliwość i uwierzcie mi, że za każdym razem, kiedy jakakolwiek z wymienionych seniorek nas gościła, czyniła to zupełnie bezinteresownie. Seniorzy to nie zawsze przeciwnicy postępu i młodzieży. To bardzo często bardzo mili i poczciwi ludzie, którzy po prostu potrzebują kontaktu z drugim człowiekiem i rzecz dotyczy jedynie tego, na jakiego człowieka rzeczywiście trafią. Pamiętajmy też proszę, że często to, co dla nas jest drobnym gestem, tak jak chwila rozmowy, dla seniora może być chwilą, na którą czekał dobrych kilka lat. No i żeby nie było tak sztywno, na koniec parę uroczych ujęć z seniorami, których miałem sposobność w życiu spotkać. Cześć! Ile już wiosen pani?
A ja? 97.
97! No i też dam pani kwiatuszki, proszę. Bo to...
Jestem gotowa ucałować pana.
Pan ładny chłopak.
No pani również piękna seniorka. <laughs>
Bo ja kocham ludzi i w tej chwili patrzę na tą piękną młodzież, bo to jest naprawdę piękne.
Eryk. Eryk. E. E.
Arek?
E. Eryk.
A Arek?
Nie. E. E. E jak...
<laughs> Ja nie wiem.
Eryk.
A ja Arek?
Nie, Eryk.
Nie, to ja nie wiem.
No, Eryk przez E.
To proszę powiedzieć.
Ale może być Arek.
W tamtym roku, jak było 32 stopnie, takie gorąco, szedłem po papierosy do sklepu, szła taka ładna dziewczyna zgrabna, midi spódniczka, wiaterek podwiewał, pupę pokazywał. I ja podszedłem, bo nie wytrzymałem i mówiłem, młoda damo, to się myje, a nie wietrzy. A ona do mnie mówi, proszę pana, to umyte to się suszy.
Dużo zdrowia, wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego.
Kochany, zdrowia, wszystkiego najlepszego, zdrowych świąt, spokojnych.
Tak, i dla pana również.
I niech się wszystko dobrze wam układa.
Dla pana również, tak.
C'est la vie.
C'est la vie! <laughs>